Za nami targi Foto Rekwizyty w Szybie Wilson. Na wszystkich miłośników sztuki fotografii i piękna czekali wystawcy z całego kraju, setki produktów, warsztaty, rabaty i niespodzianki.
Targi Foto Rekwizyty to wydarzenie dla fotografów i dla rękodzielników, ponieważ nasi wystawcy to rękodzielnicy, e, którzy tworzą rekwizyty, akcesoria, dodatki do sesji fotograficznych dziecięcych, noworodkowych, ciążowych, czyli wszystko to, czego fotograf potrzebuje.
To nie pierwsza tego typu impreza, ale słyszałem, że pierwsza w Katowicach, tak?
Tak, w Katowicach jesteśmy po raz pierwszy, ale jestem pewna po sukcesie dzisiejszego dnia, że na pewno tutaj wrócimy. E, Kolejna edycja Gdańsk, Warszawa i wracamy do Was, do Katowic.
Co jest szczególnie godne uwagi na takich targach? Dlaczego one są wyjątkowe?
Ponieważ nie ma innych tego typu targów w Polsce. Myślę, że za granicą też jest niewiele. To jest jedyne miejsce, gdzie spotka- spotykają się fotografowie ze sobą, fotografowie z twórcami, e, gdzie mogą poplotkować, napić się kawy, a przy okazji zrobić świetne zakupy.
Odwiedzamy jednego z wystawców targów. Co możemy kupić u Państwa na stoisku?
Na naszym stoisku przede wszystkim można kupić zestawy tiulowe, suknie od roczku do kobiety dorosłej. Cała rodzina może zostać ubrana na moim stoisku, oczywiście kobieca część rodziny, jak również piękne czepce kwiatowe, rampersy dla dzieci rocznych, jak i noworodków.
Czy w tej branży istnieją jakieś bieżące trendy, jakaś moda aktualny, na aktualny sezon?
Tak, zdecydowanie aktualna moda to są właśnie suknie bajkowe, tiulowe, olbrzymie księżniczki. Każde dziecko, widząc taką suknię, naprawdę nie będzie chciało przymierzyć nic innego na sesji zdjęciowej.
Dzisiaj jesteście gośćmi targów. Yy, jakie wrażenia?
Jest fantastycznie, organizacja jest super, ludzi naprawdę nie spodziewałam się, że może być aż tylu. Jestem bardzo mile zaskoczona Katowicami i całą atmosferą, jaka tutaj panuje.
Wydarzenie miało na celu wypromowanie niszowych marek z branży rekwizytów i akcesoriów do sesji fotograficznych. Wystawcy to wyselekcjonowana grupa, która proponuje usługi na wysokim poziomie estetycznym oraz jakościowym.